W kolejnej części elektroniki antycznej kilka słów o pamięciach ferrytowych. W zasadzie temat ten znakomicie nadaje się do naszego cyklu o elektronice starszej daty i muszę przyznać, że powinienem go omówić już dawno, ale lepiej późno niż wcale. Pamięci ferrytowe to oczywiście dziś tylko wspomnienie, nie są już dawno używane, poza jakimiś kolekcjonerskimi zestawami, a działające pamięci ferrytowe zdarzają się być może jeszcze gdzieś w muzeach, gdzie prezentuje się dawne komputery z lat 50., 60. i 70. XX wieku. Ale myślę, że mimo to warto na chwilę wrócić do dawnych czasów i opisać, jak działały takie pamięci, bo z punktu widzenia technicznego może to być ciekawe. Poza tym pamięci te odegrały bardzo ważną rolę w rozwoju komputerów. Ale zanim dowiemy się, jak działa i jak zbudowana jest pamięć ferrytowa, kilka słów o historii jej powstania. Już pod koniec lat 40. XX wieku dwóch amerykańskich fizyków pochodzących z Szanghaju, Wai Dong Wu i An Wang, pracowali nad zagadnieniem wykorzystania magnesowania materiałów dla przełączania sygnałów elektrycznych i elektromechanicznych. Obaj pracowali wtedy w laboratorium obliczeniowym na Uniwersytecie Harvarda. Niestety uczelnia ta nie była zbyt zainteresowana promowaniem wynalazków tworzonych w tamtejszych laboratoriach. Dlatego też An Wang postanowił, że opatentuje część swoich wynalazków prywatnie na własną rękę. Inne podejście do nowych wynalazków miał słynny Massachusetts Institute of Technology, czyli MIT, gdzie pracowała grupa Jaya Forrestera. Pracowali oni nad budową nowego komputera, który miał nazywać się Whirlwind. Komputer ten miał mieć zastosowanie w symulatorach lotniczych, ale Forrester zmagał się z problemami pamięci do swojego komputera. No, ówczesne pamięci operacyjne budowane były na lampach elektronowych specjalnego typu i były skomplikowane oraz zawodne. Forrester szybko dostrzegł potencjał, jaki drzemie w pamięciach ferrytowych i już w roku 1951 opracowano działającą pamięć tego typu. Tutaj dodam, że to właśnie Forrester jest autorem systemu prądu zbieżnego, czyli prostego adresowania komórek rdzeni i ich zapisu. Natomiast An Wang był pomysłodawcą systemu destruktywnego odczytu pamięci. O tym oczywiście powiemy sobie później. Pamięć ferrytowa okazała się być przełomem w rozwoju systemów komputerowych, gdyż łączyła zalety nieulotnej pamięci z dość gęstym fizycznym jej upakowaniem, oczywiście biorąc pod uwagę ówczesne standardy. Trzeba też dodać, że pamięci ferrytowe były używane jako odpowiedniki dzisiejszej pamięci RAM. Była to pamięć operacyjna w odróżnieniu od istniejących już wtedy pamięci taśmowych i wczesnych dysków twardych, którym można było pozostawić rolę zapisu danych. Ważny też był pewien inny aspekt. Pamięci ferrytowe były odporne na promieniowanie, co miało duże znaczenie w czasie używania ich na przykład w celach wojskowych lub w misjach kosmicznych. Na przykład po słynnej katastrofie promu kosmicznego Challenger wydobyto z niego nieuszkodzoną pamięć ferrytową i odczytano z niej dane, a było to przecież już w roku 1986. W roku 1953 po raz pierwszy z powodzeniem zastosowano pamięć ferrytową w komputerze Whirlwind, a kilka lat później komputery tego typu zaczęto stosować w systemie obrony powietrznej Stanów Zjednoczonych aż do roku 1983. Pamięci ferrytowe były stosowane aż do lat 70., kiedy to zostały powoli zastępowane pamięciami półprzewodnikowymi, ale odegrały one przełomową rolę jako pamięć o dostępie swobodnym, pozwalająca działać wielu wczesnym systemom komputerowym w czasie rzeczywistym. Dziś może się to wydawać naturalne, ale gdyby nie pamięci ferrytowe, no to jeszcze przez wiele lat praca z komputerami nie wyglądałaby tak jak dziś. Nadal kojarzyłoby się to raczej z kalkulatorem niż z dzisiejszym PC-tem. Pamięć ferrytowa, zwana po angielsku core memory, działa na zasadzie magnesowania małych rdzeni wykonanych z materiału magnetycznego. Każdy rdzeń zachowuje jeden bit informacji. Rdzenie te oczywiście są magnesowane przepływem prądu elektrycznego, no i również odczytywane w podobny sposób. Pamięć ferrytowa należy do gatunku pamięci nieulotnych, czyli zachowuje ona informacje po odłączeniu zasilania. Ale zanim dojdziemy do opisu jej działania, musimy zapoznać się z dwoma zagadnieniami. Pierwszy z nich to charakterystyka magnesowania. Aby móc zapisać bit informacji przy pomocy magnesowania jakiegoś materiału, powinniśmy go tak dobrać, ten materiał, aby otrzymać jakieś dwa przeciwne, wyraźnie różniące się stany namagnesowania materiału. No nie może być tak, żeby nasze komórki pamięci były magnesowane tylko trochę, no bo nie będziemy mogli odczytać z nich jednoznacznie bitu informacji. Na szczęście istnieją materiały, które można namagnesować w ten sposób, że zawsze będą one miały wyraźnie zaznaczone bieguny magnetyczne. Pamiętamy, że niektóre materiały ferromagnetyczne, co prawda szybko się magnesują, ale też szybko tracą swoje właściwości magnetyczne. No niektóre z kolei trudno jest namagnesować, a jeśli się to stanie już, no to długo trzymają one namagnesowanie. Własności takie przedstawia tak zwana krzywa namagnesowania, która ma postać pętli histerezy. Na pewno większość z Was ją zna, bywa ona też nazywana histerezą magnetyczną lub pętlą histerezy. Jak widzimy, na osi poziomej mamy natężenie pola magnetycznego, a na pionowej mamy indukcję magnetyczną. I ta pętla obrazuje nam, w jaki sposób magnesuje się na przykład taki rdzeń pamięci ferrytowej, o jaki nam chodzi. Kiedy rośnie natężenie pola magnetycznego, to na początku indukcja rośnie niewiele, tu na przykład na tym odcinku, Potem już dużo szybciej i wreszcie w tym punkcie tutaj osiąga ona maksymalną wartość. Jest to tak zwany punkt nasycenia. Tutaj z drugiej strony na dole jest punkt nasycenia ten drugi. No oczywiście w drugą stronę po odwróceniu znaku pętla ma podobny kształt i zamyka się, no i również zamyka się tym nasyceniem. Dla nas ważne jest to, żeby nasza pętla histerezy była szeroka, czyli żeby odległość między tymi punktami była w miarę duża. Czyli można tak powiedzieć, że ona powinna być jak najbardziej kwadratowa. No pytanie dlaczego? Otóż zależy nam na tym, aby nasz materiał szybko się magnesował, szybko się nasycał i pozostawał w tym stanie. Po odwróceniu biegunów chcemy, żeby on szybko zmieniał kierunek namagnesowania, bo ma przecież nam zapisać informację bitową, czyli chcemy, żeby nasz rdzeń po namagnesowaniu czy też przemagnesowaniu znajdował się szybko w tym lub w tym punkcie. No oczywiście nie interesują nas jakieś pośrednie stany, nasze rdzenie mają być całkowicie namagnesowane w jedną lub w drugą stronę. Taką szeroką, kwadratową pętlę histerezy, tutaj mam taki dodatkowy rysuneczek, tutaj widzicie nawet bardziej taką kwadratową, mają materiały ferromagnetyczne twarde, no i właśnie takie są nam potrzebne. Drugim tematem do omówienia jest pewna reguła. Być może pamiętacie ją ze szkoły. Pokazuje ona, jak przebiegają linie sił pola magnetycznego, kiedy przez przewodnik płynie prąd elektryczny. Tutaj jest na tym rysunku pokazane. Czyli jeśli prawą dłoń będziemy trzymać w ten sposób, tak jak się <laughs> robi łapę w górę, to nasz kciuk będzie wskazywał kierunek przepływu prądu elektrycznego, a nasze zwinięte palce będą pokazywały kierunek i zwrot linii sił pola magnetycznego, czyli inaczej mówiąc zwrot wektora indukcji magnetycznej. Dlaczego o tym mówię? Otóż jak się domyślacie, magnesowanie naszych koralików pamięci magnetycznej będziemy realizować za pomocą właśnie prądu elektrycznego. Dlatego taka zasada nam się przyda. Jeśli weźmiemy sobie taki jeden koralik, tutaj mamy taki rdzeń okrągły, już wiemy, że możemy go namagnesować i jeśli przez jego środek przepuścimy przewód z prądem elektrycznym, to puszczając ten prąd w jedną lub w drugą stronę, będziemy w stanie namagnesować go również w obie strony, to znaczy raz będzie to linie sił będą przebiegały zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a kiedy odwrócimy kierunek prądu, to przemagnesujemy nasz pierścień w drugą stronę. No zgodnie z regułą prawej dłoni. No ten impuls prądu musi być odpowiednio mocny, aby przemagnesował nam rdzeń szybko, ale da się to zrobić bez większego problemu. Tak wygląda zapis informacji bitowej w naszym małym magnesiku. No to po takiej dawce informacji możemy już zapoznać się z budową pamięci ferrytowej.
Fajnie, ale na razie mamy tylko jedną komórkę pamięci, którą możemy zapisać, a przydałoby się nam ich więcej, no i w dodatku tak jakoś sensownie połączonych. Poza tym na razie wiemy tylko, jak zapisać informację w rdzeniu, no a nie wiemy na przykład, jak ją odczytać. Tego też przydałoby się dowiedzieć, jeśli mamy używać tego jako pamięci. No to zacznijmy właśnie od odczytu zapisanej informacji. Wiemy już, że po cyklu zapisu nasz magnesik jest namagnesowany w określonym kierunku. Załóżmy, że jeśli pole magnetyczne skierowane jest zgodnie z ruchem wskazówek zegara, tak jak na tym górnym pierścieniu, to mamy stan logiczny 1, a jeśli w przeciwnym, to stan logiczny 0. Umówmy się też, że w czasie odczytu, bo tak się robi, przepuszczamy prąd przez przewód w określonym zawsze w tym samym kierunku. I teraz jeśli przepuścimy impuls prądu elektrycznego, powiedzmy tak jak widzicie tutaj, czyli zgodnie z regułą prawej dłoni, to namagnesujemy nasz rdzeń, ten górny, odwrotnie niż był przedtem. Dodatkowo w czasie tego przemagnesowania w przewodzie z lekkim opóźnieniem pojawi się impuls prądu, który możemy wykryć. To jest taki impuls, tutaj go narysowałem tak schematycznie. Do tego celu będzie nam potrzebny dodatkowy przewód, który będzie przechodził przez rdzeń, czyli oprócz tego magnesującego potrzebny nam jeszcze jest jeden przewód, w którym właśnie będziemy wykrywać ten impuls elektryczny. Ale do tego jeszcze wrócimy. Co nam to daje? Otóż w ten sposób przekonaliśmy się, wykrywając ten impuls elektryczny, że przed cyklem odczytu nasz rdzeń był w stanie logicznym 1. No i przemagnesowując go w odwrotnym kierunku, w ten sposób odczytaliśmy ten stan. Kiedy nasz rdzeń natomiast byłby przed operacją odczytu w stanie logicznym 0, tak jak tu na przykład na dole, to w czasie przepuszczania prądu tego impulsu już nie będzie, no bo nie zmieni się namagnesowanie rdzenia. To też daje nam informację. Ale jak zapewne zauważyliście, jednocześnie zniszczyliśmy informację, czy raczej zmieniliśmy stan logiczny naszego rdzenia na przeciwny. Czyli operacja odczytu w pamięci ferrytowej jest operacją destrukcyjną. Po każdym odczycie komórka jest kasowana do stanu 0, no chyba że wcześniej już była w takim stanie. O tym, co należy dalej zrobić, jak to rozwiązać, ten problem, powiemy sobie później, a na razie zastanówmy się, jak połączyć wiele rdzeni, aby otrzymać jakąś rozsądną pamięć, którą można by było sensownie obsługiwać oraz, co najważniejsze, adresować. Pamięci magnetyczne, czyli nasze koraliki, łączy się w taki sposób, jak widzicie na tym rysunku. Mamy tutaj przykładowo 16 rdzeni, to są te skośne kreseczki, to są nasze rdzenie i tworzy to nam matrycę 4 na 4. No dobrze, ale jak teraz możemy zapisywać informacje? Przecież musimy mieć dostęp do każdej pojedynczej komórki osobno. To każdy magnesik musimy w sposób kontrolowany magnesować. No jak to zrobić, skoro na jednym przewodzie mamy zawsze 4 koraliki? Tutaj akurat w tym przykładzie oczywiście. No jeśli przepuścimy na przykład prąd przez ten przewód, no to namagnesujemy te 4 koraliki naraz.
No niewiele nam to daje, ale jak się okazuje, istnieje bardzo sprytne rozwiązanie, które jest jedną z podstaw działania pamięci ferrytowej. Ponieważ przez każdy rdzeń przechodzą teraz dwa przewody, na razie tylko dwa, przecinające się pod kątem prostym, nazwijmy te przewody adresowymi, to można podać napięcie na przykład na przewód trzeci w poziomie i drugi w pionie naraz. I kiedy w każdym przewodzie prąd będzie nieco większy niż połowa prądu wymaganego do przemagnesowania rdzenia, to suma prądów w obu przewodach spotka się tylko w jednym rdzeniu, ja go tutaj zaznaczyłem na czerwono, o współrzędnych 3 i 2. Ponieważ prądy te dodadzą się, to ich suma będzie wystarczająca do zapisu bitu informacji tylko w jednym wybranym przez nas rdzeniu. Pozostałe nie zostają przemagnesowane, no bo przepływa przez nie tylko mniej więcej połowa prądu, a to za mało. Tutaj na tym rysuneczku takim fajnym, zobaczcie, widać to jeszcze lepiej, czyli kiedy przepuścimy przez każdy trochę więcej niż połowę prądu potrzebnego do namagnesowania, to ten środkowy rdzeń, w tym środkowym rdzeniu zostanie zapisana informacja. Genialne, prawda? No dobrze, ale tak możemy zapisać naszą komórkę pamięci, a jak ją teraz odczytać? W tym celu musimy niestety wprowadzić do wnętrza naszych rdzeni jeszcze jeden przewód, o którym już wcześniej wspominałem. Ten przewód tak zwany czujnikowy albo przewód odczytujący. Czyli ten przewód, który nam będzie zbierał impuls, który występuje w czasie przemagnesowania. Jak zatem teraz odczytać? Podobnie jak zapisywaliśmy, wybieramy współrzędne komórki, tak jak przedtem, którą chcemy odczytać, podajemy na nią prąd z obu przewodów. Powiedzmy, że to będzie, ja tutaj zaznaczę, że to będzie ta tutaj komórka czerwoną kropką. I w tym dodatkowym przewodzie, tutaj on idzie, jak zobaczcie, jakbyśmy zobaczyli, to on idzie przez wszystkie rdzenie, pojawi się impuls elektryczny zgodnie ze zjawiskiem indukcji. Ten dodatkowy przewód, no nazwijmy go kontrolnym, powiedzmy, musi przechodzić przez wszystkie rdzenie. No i z tym jest mały kłopot, ale o tym później. Zatem, aby móc zbudować działającą pamięć ferrytową, przez każdy rdzeń muszą przechodzić co najmniej trzy przewody, dwa do zapisu i jeden dodatkowy do odczytu. Ale to jeszcze nie koniec. No nie koniec, bo przecież musimy jeszcze wrócić do tematu destruktywnego odczytu komórek pamięci. Pamiętamy, że w czasie odczytu bity są zerowane w każdym rdzeniu, zatem informacja zostaje zmieniona. Nie możemy tego tak zostawić. Dlatego sterownik pamięci musi być tak zbudowany, że w czasie odczytu jedynki logicznej musi znów zapisać ją w danej komórce, bo inaczej cała pamięć szybko zostałaby wyzerowana. Oczywiście w czasie odczytu zera logicznego nie ma takiej potrzeby, bo i tak było tam zero. Ale aby uprościć działanie sterownika pamięci ferrytowej, przyjęto nieco prostsze zasady. Po pierwsze, W czasie zapisu komórki sterowane są linie X, Y, tak jak już wiecie, czyli nasze współrzędne, sygnałem przeciwnym niż w czasie odczytu. I pamiętamy, że zawsze było tam zerowanie, czyli przy zapisie zawsze zapisujemy logiczną jedynkę. No dobrze, a co wtedy, kiedy przyjdzie zapisać tam 0? Otóż wtedy nie zerujemy ponownie rdzenia, który i tak już jest wyzerowany, tylko po prostu nie pozwalamy na zapis jedynki logicznej, bo wiemy, że i tak zawsze jest tam 0 po odczycie. No mam nadzieję, że łapiecie. Tak jest prościej, ale wymaga to wprowadzenia kolejnego przewodu do rdzeni. Tutaj mamy właśnie taki rysuneczek, na którym jest pokazane kolejny przewód i nazywa się on przewodem hamującym lub zabraniającym po polsku. W przewodzie tym w czasie zapisu pojawia się prąd przeciwny do jednego z prądów w przewodach adresowych i w ten sposób nie przemagnesowujemy rdzenia. Oprócz tego ten dodatkowy czwarty przewód hamujący będzie nam służył do innych celów, ale o tym później. Jak widzimy, rzeczywista budowa naszej pamięci ferrytowej zaczyna się trochę komplikować. Jest coraz więcej przewodów, ale za to samo sterowanie trochę się nam upraszcza. Zaraz po zakończeniu procedury odczytu komórka ponownie musiała być zapisana, aby jej stan logiczny powrócił do oryginału sprzed odczytu. I tak, jeśli stan komórki podczas odczytu wynosił 1 przed odczytem, czyli jeśli wystąpił impuls napięcia w przewodzie kontrolnym, komórka była przywracana do stanu jedynki logicznej. Jeśli przy odczycie nie było impulsu, to zazwyczaj na przewodzie hamującym wytwarzany był impuls, który zapobiegał zapisowi i pozostawiał komórkę w stanie logicznym 0. Zauważcie, że w takim przypadku zawsze linia zapisu chciała zapisywać jedynkę, co bardzo upraszczało logikę sterownika. Zauważmy też, że w zasadzie przewód kontrolny, ten sense, przewód odczytujący, jest wykorzystywany tylko w czasie odczytu komórki ferrytowej, natomiast przewód hamujący jest używany tylko w czasie jej zapisu. Dlatego też kosztem niewielkiej komplikacji sterownika pamięci można było po prostu usunąć ten dodatkowy czwarty przewód, a przewód kontrolny mógł być używany wtedy pełnić obie funkcje, być po prostu był przełączany. Jak się okazało, było to duże ułatwienie dla produkcji pamięci ferrytowych, no zawsze ten drucik mniej, znacznie to upraszczało budowę, zwiększało też upakowanie pamięci, bo jak nie było tego dodatkowego hamującego przewodu, to rdzenie mogło być bliżej siebie, co powodowało większe upakowanie pamięci. No i można było stosować również mniejsze koraliki. Dla porządku powiem jeszcze, że pamięć z czterema przewodami, czyli taką jak tutaj widzicie, nazywano pamięcią koincydencyjną 3D, a pamięć 3D 3W to była też pamięć koincydencyjna, ale tylko z trzema przewodami, czyli taka jak tutaj mieliśmy tą tutaj, to się nazywała 3D 3W.
Wróćmy jeszcze do przewodu hamującego. Wiemy już, że może to być dodatkowy czwarty przewód lub może być to ten sam fizycznie co przewód kontrolny, czyli po prostu jest on przełączany, funkcje te nie działają jednocześnie. Przewód hamujący może być przydatny również wtedy, kiedy mamy pamięć ferrytową wielowarstwową, czyli kiedy mamy połączone ze sobą na przykład grupy po 8 bitów, czyli kiedy adresujemy komórki i robimy to w kilku, na przykład 8 warstwach jednocześnie. A kiedy mielibyśmy w każdej warstwie osobny przewód hamujący, no to możemy sobie wybrać, na której warstwie hamujemy zapis bitu, czyli w ten sposób można by sterować zapisem całych bajtów, czyli grup 8-bitowych. Zresztą przewody kontrolne i hamujące były zazwyczaj dzielone na krótsze fragmenty, ponieważ w zbyt długim przewodzie indukowały się zakłócenia, które mogły przeszkadzać w odczycie informacji. Pamięci ferrytowe były produkowane zwykle ręcznie i wymagało to sporej uwagi i zręczności. Rdzenie były nawlekane na druciki pod mikroskopem, głównie zajmowały się tym kobiety. Średnica rdzeni wynosiła poniżej 1 mm, a zatem zadanie nie było łatwe. Potem próbowano zautomatyzować proces przewlekania drutu przez malutkie rdzenie, ale nie do końca i nie zawsze się to udawało. Na początku rdzenie magnetyczne były stosunkowo duże i gęstość bitowa nie była zbyt wielka, ale już w latach 60. gęstość ta osiągnęła wartość około 1 kilobita na litr, czyli 32 kilobitów na stopę sześcienną. Natomiast średnica rdzeni na początku lat 50. wynosiła około 2,5 mm, a potem zmniejszyła się w połowie lat 60. do wartości 0,3 mm, czyli bardzo, bardzo malutkie rdzenie. Również koszty pamięci rdzeniowych i ich pobór mocy znacznie zmalały w miarę ich rozwoju. Pamięci ferromagnetyczne rdzeniowe królowały do lat 70., kiedy powoli, podkreślam to powoli, zostały zastępowane przez pamięci półprzewodnikowe, no bo pierwsze takie pamięci były niedoskonałe jeszcze i miały małą pojemność. Poza tym produkcja pamięci ferrytowych była już rozwinięta technologicznie, no i dobrze opanowana. Dlatego nawet jeszcze w latach 70. w programach kosmicznych, na przykład w programie Apollo, komputery pracowały na pamięciach ferrytowych, a nawet pierwsze wahadłowce NASA również były w nie wyposażone. A skoro już mówię o statkach Apollo, to warto wymienić jeszcze jedną odmianę pamięci ferrytowej. Jest to pewna odmiana pamięci ferrytowej, ale działająca inaczej. Na pierwszy rzut oka jest ona podobna do poprzedniej, no też zbudowana z rdzeni magnetycznych i drutu, ale zasada działania jest zupełnie inna. Przede wszystkim taka pamięć jest tylko do odczytu, czyli jest to coś w rodzaju dzisiejszej pamięci ROM. Pamiętamy, że w klasycznej magnetycznej pamięci ferrytowej każdy malutki toroid był odpowiednikiem jednego bitu pamięci. Tutaj jest zupełnie inaczej. W pamięci wieloprzewodowej rdzenie służą tylko do przenoszenia impulsów, czyli są czymś w rodzaju transformatorów, właściwie to są transformatorami. No dobrze, ale jak to działa? Otóż bity danych nie są tutaj przechowywane jako stan namagnesowania rdzenia, a są one reprezentowane jako ułożenie przewodów. Kiedy przewód kontrolny przechodzi przez środek rdzenia, to reprezentuje to logiczną jedynkę, a kiedy omija rdzeń, no to mamy zero logiczne.
Czyli w tej pamięci przewodów kontrolnych jest dużo, a rdzeni magnetycznych niewiele, bo dużo przewodów przechodzi lub omija te same rdzenie. Jak to działa? Przez środek rdzeni przechodzi przewód, który służy do przemagnesowania rdzenia, tak jak w poprzedniej pamięci opisywanej. Wiemy, że jest on potrzebny do operacji odczytu. Podczas tego przemagnesowania rdzenia w przewodach kontrolnych powstają impulsy, które możemy odczytać, czyli nadal tak jak przedtem. Ale tutaj po prostu tak jak w zwykłym transformatorze, impulsy przenoszą się między uzwojeniami, między przewodami i sztuczka polega na tym, że tych drutów kontrolnych jest tutaj bardzo dużo. Niektóre z nich przechodzą przez środek rdzenia, a niektóre nie przechodzą. Dzięki temu możemy sobie zaprogramować w ten sposób pamięć, bo w tych przewodach, które omijają rdzeń, nie będzie impulsu i stan odczytany wyniesie logiczne 0. Dlatego przy odczycie rdzenia, przy jego przemagnesowaniu otrzymujemy wiele bitów informacji naraz, na przykład w słynnym komputerze AGC ze statku Apollo w późnych jego wersjach przez jeden rdzeń przechodziły aż 192 przewody. No pozostał jeszcze problem adresowania rdzeni, bo tak jak przedtem musimy mieć dostęp do każdego rdzenia osobno, aby jakby ściągnąć z niego tą paczkę bitów. Na szczęście w tego rodzaju pamięciach tych rdzeni nie jest dużo, dlatego adresuje się je bezpośrednio, to znaczy sterownik wybiera po prostu dany rdzeń przy pomocy dodatkowych przewodów i są to przewody hamujące, są one połączone w odpowiedniej konfiguracji. No dobrym przykładem tego typu pamięci mógłby być taki dekoder wyświetlacza siedmiosegmentowego zbudowany przy pomocy takich rdzeni, takiej pamięci wieloprzewodowej. Po prostu bierzemy 7 rdzeni, to są te prostokąty, te rdzenie są niby tak bokiem ustawione. Na każdy z nich nawijamy kilka zwojów drutu i końce tych zwojów łączymy z segmentami wyświetlacza. Każde uzwojenie to pomocnicze jest odpowiedzialne za włączenie jednego segmentu wyświetlacza. Teraz podłączamy 10 przewodów, które z kolei podłączamy do generatora w ten sposób, aby były one kolejno do niego, żeby ten generator był kolejno do tych przewodów przełączany, podłączany do jedynki, dwójki, czwórki aż do zera. Powiedzmy, żeby nam się cyferki przełączały. Może to być przełączanie ręczne lub elektroniczne, to nie ma znaczenia. Dlaczego 10 przewodów? No dlatego, że mamy 10 cyfr od 0 do 9. Teraz najważniejsze, poszczególne przewody, te od 0 do 9, przewlekamy przez rdzenie w ten sposób, że na przykład dla jedynki ten drut przechodzi tylko przez segmenty B i C, przez środek segmentu B i C. Natomiast pozostałe rdzenie, jak widzicie, są ominięte, ponieważ dla cyfry 1 mają być tylko włączone rdzenie B i C. Dla cyfry 2 przewody przechodzą przez rdzenie A, B, G, F i D. To nie patrzcie, bo to mogą być błędy, ale tak to mniej więcej musi wyglądać i tak dalej. Zatem kiedy Przełączamy tutaj nasz przełącznik, to zmieniają się cyferki po kolei od jedynki do zera. Akurat tutaj mam tak zrobione, że 0 jest na samym końcu. Chyba nawet nie narysowane. Także w ten sposób działa nam pamięć, w ten sposób zaprogramowaliśmy przy pomocy tych rdzeni, 7 rdzeni, pewien obszar pamięci, który jest de facto dekoderem wyświetlacza siedmiosegmentowego. To oczywiście bardzo proste i prymitywne wykorzystanie takiej pamięci rdzeniowej, wieloprzewodowej, ale wydaje mi się, że dobrze obrazuje jej działanie. Na przykład komputer AGC ze statku Apollo miał 192 przewody, tak jak mówiłem, na każdy rdzeń, a jego pojemność wynosiła 576 kilobitów. No była też tam klasyczna pamięć ferrytowa operacyjna o pojemności 4 kilobajtów, taka na tych małych rdzeniach. Zatem można powiedzieć, że pamięć rdzeniowa, wieloprzewodowa też miała swoją ważną rolę w rozwoju komputerów. Przygotowując się do tego odcinka, no miałem zamiar pokazać Wam jakąś pamięć ferrytową. Miałem nadzieję, że coś uda mi się zdobyć, przynajmniej jakiś fragment, ale okazało się, że nie jest dzisiaj tak łatwo kupić coś takiego, a jeśli już się trafi, to jest bardzo drogo. Działające pamięci ferrytowe spotkamy na aukcjach, no głównie w Stanach, ale ceny są naprawdę zaporowe. No, na taką płytkę z pamięcią ferrytową, która działa, no trzeba by zapłacić kilkanaście tysięcy złotych. Nawet radzieckie pamięci tego typu są trudne do zdobycia dzisiaj, nie mówiąc o polskich, ale przy okazji tego szukania znalazłem coś ciekawego, czyli płytkę, która służy do testowania niewielkiej pamięci ferrytowej na platformie Arduino, czyli taki już nowoczesny wynalazek. No i ucieszyłem się. Tak to wyglądało, mówię wyglądało, bo niestety już tego nie da się kupić, a szkoda, bo moglibyśmy sprawdzić, czy i jak to działa. No może ktoś z Was ma taką pamięć lub jej fragment. Jeśli tak, to proszę o kontakt, najlepiej mailowy. No w Polsce oczywiście również produkowano pamięci ferrytowe i używano ich w pamięciach dla komputerów Odra między innymi, produkowanych w zakładach Elwro we Wrocławiu. Oczywiście dziś pojemność takich pamięci <laughs> wywołuje uśmiech na twarzy, ale w tamtych czasach każdy bajt i bit pamięci się liczył i co najważniejsze, był optymalnie wykorzystany. Tak jak mówiłem, pamięci ferrytowe to dzisiaj kawałek historii komputerów, ale bardzo ciekawy kawałek moim zdaniem i bardzo ważny. Mimo tego, że pamięć taka przypomina raczej sitkę do parzenia herbaty, no moim zdaniem przyspieszyła ona znacznie rozwój techniki komputerowej sprzed ery, jeszcze sprzed ery układów scalonych. I to tyle ode mnie o pamięciach ferrytowych. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę, czyli regułę prawej dłoni. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.